Kolejną perłą, jaką sobie omówimy, będzie to perła z epoki żelaza, mianowicie Koloseum. Niedawno zażartowałem sobie na czatach, właściwie tak dla beki zadałem pytanie, czy gdyby Koloseum miał rozmiary jeden na jeden, po prostu jedna kratka, czy byście postawili tą perłę? I co? Większość graczy powiedziała, że nie. Yy, oczywiście ja też. Także Koloseum to jest olbrzymia perła, ma wielkość sześć na siedem, a jest kompletnie nieprzydatna. No żeby ją posta-, w każdym razie, żeby ją postawić, potrzeba tyle tam towarów z epoki żelaza. Wiadomo, sześć na siedem rozmiar. No i produkuje ona medale co dwadzieścia cztery godziny i zadowolenie. Natomiast ilość tych medali, jakie produkuje, jak i właściwie zapewniane zadowolenie pozostawiają wiele do życzenia. Wystarczy spojrzeć tutaj. Na dziesiąty poziom, żeby to wbić, trzeba się trochę postarać. I co? Dziennie trzydzieści pięć medali? Sorry, ale jeżeli <laughs> wbije się komuś na piąte miejsce w arkę, około tam, nie wiem, osiemdziesiąty level, czy jakąś inną perłę, to już dostaje się za to ponad tysiąc medali. Mówię tak zachowawczo, bo nie pamiętam dokładnie za co ile. Także kwestia medali to, to jest tutaj śmieszna. No a jeżeli ktoś by się pokusił, byłby szaleńcem i wbiłby to Koloseum na osiemdziesiąty level, no to co? Dziennie sto osiemdziesiąt pięć medali. To jest po prostu śmiech na sali. Tak samo to zadowolenie jest nic nie warte, szczególnie że obecnie eventówki i pewne budynki z bonusem na przykład do wsparcia właściwie sprawiają, że tego zadowolenia jest za dużo i z tym zadowoleniem jest problem jeszcze, ponieważ rzeczy, których nie chcemy, żeby były, żeby były motywowane, czyli na przykład jakieś karuzele, jakieś tam wagony, wagony pociągu i inne rzeczy. Generalnie nie chcemy, żeby tego typu rzeczy były, były w ogóle motywowane, ponieważ mamy i tak wystarczająco zadowolenia i chcemy, żeby motywki szły na te, na te stałe budynki, prawda? Te, które są nam potrzebne do motywacji, żeby nas nie splądrowali. No ale to już może temat na inny filmik. W każdym razie zadowolenie, jakie daje tutaj Koloseum, jest bezużyteczne, nic niepotrzebne i niezależnie jak dużo by tego dawało, to i tak nie warto byłoby tego stawiać, ponieważ alternatywą z zadowoleniem i to dużo lepszą jest Alcatraz. No ale to w innym filmiku. Także medale, niewielką ilość medali produkuje ta perła co dwadzieścia cztery godziny, zapewnia zadowolenia. Ja rozumiem te medale przed wejściem, jakby nie było w ogóle pereł żadnych, ale nie, przecież to jest perła, więc nie ma o czym gadać. Po prostu te ilości są śmieszne i to jest moim zdaniem jedna z najgorszych, jak nie najgorsza perła w tej grze.
Także zdecydowanie nie polecam jej stawiania nawet na test, nawet na jakoś tymczasowo, bo po prostu nie warto. Nie warto, zdecydowanie nie warto. Jakiekolwiek budynki kulturowe tutaj zrekompensują tutaj to zadowolenie. Oczywiście kulturowe z jakiejś tam epoki czy coś, czy tam eventówki, po prostu nie ma o czym gadać. Ta perła jak najbardziej nie polecam stawiać, to jest marnotrawstwo P R-ów, surowców i właściwie czegokolwiek. Może kiedyś zbalansują jakoś perły w taki sposób, żeby każda perła dla kogokolwiek była przydatna. Obecnie Koloseum nie jest dla nikogo przydatne, dlatego zdecydowanie odradzam stawianie tej perły. I właściwie to chyba tyle, co miałem do powiedzenia. No bo co tu więcej gadać o takiej perle, prawda? Lipa i tyle. Tak czy inaczej, uważam, że w tej grze nie powinno być tego typu pereł. Powinno to zostać w jakiś sposób zbalansowane, ponieważ to są perły, których kompletnie nie opłaca się, takie jak Koloseum, czy tam Notre Dame i kilka innych. Są perły, których kompletnie nie opłaca się stawiać, a to bez sensu, ponieważ pewne nie muszą być najlepsze, ale żeby by miały jakieś tam bonusy czy coś, które by sprawiły, że ktokolwiek miałby sens to stawiać. Tak naprawdę, jeżeli ktoś to stawia Koloseum, osoba świadoma, to tylko osoba, która jest na przykład kolekcjonerem pereł i chce mieć wszystkie perły w mieście, no to to rozumiem. I to właściwie chyba jest jedyny powód, ponieważ inne powody nie mają znaczenia, bo jeżeli ktoś stawia dla medali, czy nawet dla zadowolenia, to są to osoby po prostu nieświadome i tyle. Dlatego mam nadzieję, że jeżeli jest, jeżeli są jakiekolwiek jeszcze osoby nieświadome co do tej perły, to że ten filmik im pomoże, ponieważ ta perła to jest po prostu badziew. I tyle w temacie. Pozdrawiam serdecznie, Selfir.